Cześć moi drodzy, cześć kochani. Wracam do Was z krótkim filmem na temat czytań dla singli. Ponieważ jest to temat, który się zrobił bardzo <laughs> chodliwy na kanale, e, chciałabym e, trochę mm, poświęcić mu uwagi. E, mamy tak naprawdę trzy rodzaje singli. Pierwszy rodzaj to są osoby, e, które formalnie nie są z nikim związane, ale mają kogoś w głowie, są zakochane, są pewnym e, cichym wielbicielem, wzdychają sobie tam do kogoś. Czy też jest jakaś relacja przyjacielska, czy podszyta przyjaźnią, a tak naprawdę chodzi o coś innego, ale żadna ze stron nie chce się otworzyć. Dla tych singli mamy czytania relacyjne. E, są single, które mają niezamkniętą przeszłość, nieprzepracowane związki, nieprzepracowane relacje i a, bardzo często też niezamkniętą przeszłość, która wraca, bądź też ym, jeszcze mimo tego, że się jesteście porozstani, nawet możecie być wiele lat, e, nie zaakceptowaliście, jak gdyby nie przepracowaliście tego stanu rzeczy. Dla tych singli są czytania relacyjne, są czytania em, ogólne, prognostyczne na dany miesiąc i są dwutygodniówki. Są osoby, przepraszam, teraz się poprawię, cztery mamy grupy singli. Są osoby, które są singlami i nie chcą tego stanu w ogóle zmieniać. Jest im dobrze, są zainteresowane pracą, e, bliskimi, e, układaniem sobie swojego życia. E, mogą to być samotni rodzice, którzy jak gdyby nie szukają na ten moment e, nikogo do życia i do relacji. I mamy ostatnią grupę. Ostatnią grupę, która dokładnie, nawet nie wiem, czy nie skłamię, że to jest dziesięć procent, jeśli nie, e, jeśli nie mniej. E, Single, które nikogo nie mogą znaleźć, nikogo dookoła siebie nie mają e, i nic się dookoła nich nie dzieje. Teraz ta czwarta grupa, czyli single, które nikogo nie mają, nic się dookoła nich nie dzieje, moi drodzy, zawiera się w tych trzech poprzednich. Ok? I teraz, jak ja jestem proszona o czytanie dla singli, to dla mnie automatyczną odpowiedzią jest, ale macie wszystkie <laughs> czytania. Macie prognozy miesięczne, w których ja zawsze mówię, i jeśli jest jakaś, pojawia się coś nowego, jakiś nowy rozdział, to zawsze jest o tym informacja. Macie dwutygodniówki, gdzie też rozpatruję sytuację dla singli bez, yy, znaczy singli z daną osobą w głowie, bądź też bez nikogo, czy jest szansa na coś nowego, jeśli takie energie się pojawiają, też o tym mówię.
I mamy oczywiście czytania relacyjne. Czytania relacyjne, które dotyczą również singli, które na przykład właśnie mają takie relacje przyjacielskie, ale coś tam jednak jest więcej, albo mają kogoś w swojej głowie, czy są zakochane. To absolutnie są czytania dla Was. I teraz ja rozumiem, że Wy chcecie albo prosicie mnie o czytania dla tych singli, co nic, nic nie mają. Ale te single, co nic, nic nie mają, jak robię dla nich czytania i robiłam też mnóstwo czytań prywatnych, to nam właśnie wychodzą te trzy tematy. Niezamknięta przeszłość, nieprzepracowane sprawy, nie ma przestrzeni na nową miłość i ona się po prostu nie pojawia. To, że jesteście ym, sami y, i wydaje Wam się, że y, wszystko jest w najlepszym porządku y, i kiedy spotkacie nową miłość i tak dalej, i tak dalej, to wynika jedynie z tego, że albo nie wychodzicie, nie jesteście gotowi w jakiś sposób na poznanie tej nowej miłości, albo tkwicie w przeszłości i jesteście nieodpięci z poprzedniej relacji, z poprzedniego związku, również na tle energetycznym, więc otoczenie odbiera Was ciągle, jakbyście byli w związku i w relacji, więc nikt do Was nie podchodzi. To jest takie proste. Dlatego odpowiadając już zbiorczo, czy będę robić czytania dla singli, singli takich totalnie, totalnie nie. Dlatego, że ja dla Was już te informacje wszystkie Wam w czytaniach ogólnych zapodaję, dotyczące całego spektrum spraw miłosnych. A jeśli macie takie poczucie, że wasz konkretny temat jest niewyczerpany, nie znajdujecie informacji, wiadomości, chcecie się dowiedzieć, co was blokuje i dlaczego jesteście w takiej sytuacji, no to tutaj muszę was zaprosić do czytań prywatnych. Dlatego, że każda z takich sytuacji powinna być rozpatrywana kompletnie indywidualnie. Często to są bardzo trudne rzeczy, schodzące do jakichś podstaw jeszcze z dzieciństwa, do związków wiele lat wstecz, które nie zostały dobrze domknięte, zamknięte, nadal jest jakiś żal albo nieodpuszczenie pewnych spraw. I tu pojawia się niestety przestrzeń do czytań indywidualnych, dlaczego tak jest, jeśli one rzeczywiście mają Wam pomóc. Więc moi drodzy, ja mam nadzieję, że tym filmem rozwiałam Wam i rozwiewam Wam wątpliwości co do tego i chciałabym, żebyśmy się tutaj zrozumieli. Ja Was, drogie single, uwielbiam. Sama jestem singlem, ale tak naprawdę wszystkie informacje, których potrzebuję jako ja, jako singiel, stawiając Wam karty na znaki zodiaku, odnajduję we wszystkich czytaniach miłosnych i tu naprawdę jest dla Was pełne pole do wyciągania dla siebie informacji. Nie widzę potrzeby, żeby powtarzać te same praktycznie czytania, w których nam i tak wyjdzie przeszłość i dużo blokad.
Naprawdę nie trzeba na to stawiać kart, żeby zdać sobie z tego sprawę. Więc chciałabym tutaj wyjaśnić, że ja nie mam złych intencji, nie dyskryminuję żadnej grupy, która jest tutaj chętna na tematy miłosne, ale naprawdę też bazuję na swoim doświadczeniu i bez sensu jest dla mnie poświęcać czas na powtarzanie tych samych informacji. Wolę przygotować Wam czytania rzeczywiście, które mm, przyniosą Wam nowe informacje, nowe wiadomości, które mm, będą coś więcej pokazywać, niż przez cały czas się tylko kręcić dookoła poszczególnych grup. Jeżeli dojdziemy za chwilę do singli, takich singli, singli i będziemy znowu te tematy mieli i powtarzać, to zaraz, <laughs> zaraz zaczną się inne grupy wyłuszczać, a co dla nas, a co dla nas. Nie damy rady, ok? Nie damy rady wszystkich specyficznych sytuacji rozpatrzyć. Po prostu nie ma na to przestrzeni na kanale i nie ma na to przestrzeni w czytaniach ogólnych. Więc ja Wam życzę, kochani, wszystkiego, wszystkiego dobrego. Um, posłuchajcie naprawdę czytań relacyjnych bądź też prognoz ogólnych, miesięcznych i dwutygodniowych. Znajdziecie tam naprawdę wszystko to, co karty mają do powiedzenia w ogólnym czytaniu. I zapraszam Was serdecznie do czytań e, prywatnych, jeśli macie dużą tutaj zagwozdkę i chcecie jednak um, trochę bardziej sobie uświadomić, co się w tym Waszym życiu miłosnym dzieje. Dziękuję Wam za uwagę. Niech się dzieje, niech się darzy po raz kolejny. Wszystkiego dobrego, kochani. E, Dużo, dużo miłości. E, I ja wracam do czytań e, relacyjnych, e, żebyście też mogli z tego sobie wyciągnąć, czy przypadkiem jakaś przeszłościowa sprawa jeszcze u Was gdzieś nie zawisła. Do zobaczenia, moi drodzy.